Witam Państwa. W zeszłym roku weszła w życie tak zwana ustawa śmieciowa. Ustawa, która wprowadza obowiązek opodatkowania wszystkich mieszkańców, również naszej gminy, tak zwanym podatkiem śmieciowym. Od lipca tego roku mieszkańcy nie będą mogli przekazywać śmieci do firmy, którą oni wybrali, która spełnia ich oczekiwania, bo w konsekwencji gmina będzie nas obciążać za wywóz śmieci. I to taką sumą, jaką sama zasądzi. Ustawa pozbawia nas tej drobnej wolności wyboru. Każdy do tej pory mógł sobie wynegocjować indywidualną umowę z firmą odbierającą śmieci, a teraz gmina zrobi to za nas. Czy będzie to umowa lepsza od dotychczasowej, okaże się już za kilka miesięcy. Ustawa wprowadza cztery zasady, według których gmina będzie naliczać nam opłaty za śmieci. Co ważne, każda gmina mogła wybrać tylko jedną zasadę i nie było od niej odstępstwa. Mieliśmy do wyboru cztery następujące sposoby naliczania podatku. Od ilości osób zamieszkujących dom i mieszkanie, od powierzchni mieszkania, od ilości zużytej wody, od gospodarstwa domowego porówno. Chciałbym tutaj dodać, że wśród narzuconych metod nie ma takiej, która byłaby zawsze sprawiedliwą. Ktoś będzie musiał ponieść koszty wprowadzenia pewnych zmian. Chodzi o to, aby tych osób było jak najmniej. Dlatego właśnie radni Alternatywy przeprowadzili z mieszkańcami konsultacje społeczne, żeby dowiedzieć się, który wariant byłby dla Was najlepszy. Tak więc przeanalizujmy je. Wariant od powierzchni mieszkania. Wydaje się tutaj najgorszy, bo to nie metry kwadratowe generują śmieci, tylko ludzie zamieszkujący dom czy mieszkanie. Podsumowując, wariant od powierzchni mieszkania odpada, bo nie ma merytorycznych przesłanek za jego wprowadzeniem i dziwi, że posłowie zatwierdzili taki wariant w ustawie. Wariant od gospodarstwa domowego porówno również wydaje się niesprawiedliwy, a jego przyjęcie oznaczałoby, że gospodarstwo jednoosobowe zapłaci tyle samo co cztero- czy pięcioosobowe, pomimo wytwarzania mniejszej ilości odpadów. Wariant od ilości zużytej wody wydaje się, że byłby najbardziej uczciwym wariantem w stosunku do wszystkich mieszkańców, bo wszystkie badania na całym świecie wskazują, że ilość odpadów, śmieci jest proporcjonalna do ilości zużywanej wody. Jednak większość gospodarstw domowych w naszej gminie niestety nie jest wyposażona w sieć wodociągową i nie posiada wodomierzy. Tak więc ten wariant odpada. Wariant od ilości osób. Tutaj naliczanie następuje zgodnie z zasadą zanieczyszczający płaci. Metoda zrozumiała dla mieszkańców, istnieje tu jednak ryzyko zaniżania w ankietach liczby osób zamieszkujących nieruchomość. Trzeba o tym pamiętać, bo konsekwencją zaniżania liczby osób zamieszkujących nieruchomość będzie wzrost stawki za odpady w kolejnych latach. Mimo wszystko uważamy, że jest to najsprawiedliwsza metoda z możliwych do zrealizowania. Nie chcieliśmy jednak podejmować tej decyzji bez konsultacji z mieszkańcami.
Na koniec chciałbym podziękować naszym mieszkańcom za udział w ankiecie oraz za wiele maili w tej sprawie. Wasz wybór to naliczanie od ilości osób zamieszkujących dom i mieszkanie. Taką też metodę radni Alternatywy rekomendowali na posiedzeniu Rady Gminy i taka została przyjęta przez radnych. Dziękuję. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo na portalu Zycie Chotomowa. Zapraszam. Mariusz Grzybek.